Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Panie, który przebaczyłeś skruszonemu Piotrowi, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który obiecałeś dobremu Otrowi Królestwo Niebieskie, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, który zesłałeś apostołom Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego amen wszystkie nasze dzienne sprawy przyjm<li>tośnie Boże prawy a gdy będziemy zasypiali, niech Cię nawet sen nasz chwali. Twoje oczy obrócone dzień i noc patrzą w tę stronę, gdzie niedołężność człowieka Twojego ratunku czeka. Odwracaj nocne przygody, od wszelakiej broni nas szkody. Miej nas zawsze w swojej pieczy, stróżu i sędzio człowieczy. A gdy już niebo osiądzie, tobie wspólnie śpiewać będzie. Boże w trójcy niepojęty, święty na wiek wieków, święty, Amen. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Bo w tobie pokładam nadzieję. Usłysz panie modlitwę moją, w swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości, nie wzywaj na sąd swojego sługi. Bo nikt z żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą, albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel, Moje życie na ziemię powalił, Pogrążył mnie w ciemnościach jak dawno umarłych, A we mnie duch mój omdlewa. ZAMIERA WE MNIE SERCE WSPOMINAM DNI DAWNO MINIONE ROZMYŚLAM O WSZYSTKICH TWYCH DZIEŁACH ROZWAŻAM DZIEŁO RĄK TWOICH WYCIĄGAM DO CIEBIE RĘCE JAK ZESCHŁA ZIEMIA PRAGNIE CIE MOJA DUSZA Wysłuchaj mnie prędko Panie, ale bowiem duch mój omdlewa, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie doznać łaski Twoje. Bo w tobie pokładam nadzieję, Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, Bo wznoszę ku tobie moją duszę, Wybaw mnie, panie, od moich wrogów. Uciekam się do ciebie, Naucz mnie spełniać Twoją wolę. Bo Ty jesteś moim Bogiem, niech mnie Twój dobry duch prowadzi. Po bezpiecznej równinie, przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu, w swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niedoli. Chwała Ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w tobie pokładam nadzieję. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. W ręce twoje, panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny, Powierzam ducha mojego. Chwała. I Duchowi Świętemu, w ręce Twoje, Panie, powierzam Ducha mojego. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj. Abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego. Bo moje oczy ujrzały twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan, i chwałę ludu twego Izraela. Chwała ojcu i synowi. I Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, I na wieki wieków, Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, Podczas snu nas osłaniaj. Abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc swoim światłem i spraw, abyśmy spokojnie zasnęli i z radością obudzili się w Twoje imię. W blasku dnia nowego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą, niech nam da Bóg Wszechmogący. Ojciec i syn, i Duch Święty. Amen. Witaj królowo, Matko miłosierdzia, życie słodyczy. I nadziejo nasza witaj. Do ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy. Do ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łezpadole. Przeto orędowniczko nasza one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony, owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o